Witam gorąco z gorącego Meksyku, a dzisiaj zagramy sobie asymilacją. Ale moją wersją asymilacji. Nie jest to nic, yy, nic co tam było w tym, nic co tam jest na gwincie. Yy, znaczy no, na stronie. To jest akurat moja talia, trochę starych kart w połączeniu z nowymi kartami. Zobaczymy, jak to pyknie. Fajnie, że mamy tą zdrajczyni. Ona jest ważna, no bo Terranova... Terranova lubi takie rzeczy. Tak samo mamy zresztą mistrzynię tortur, więc też jest fajnie. Kawalerię możemy wymienić. No i straż też wymieńmy. I mamy Tris. Spoko. Okej.
No już, usteczka szeroko.
Dobra, no to jest problem bardzo duży. To jest bardzo duży problem. No nic, my nie możemy nic z tym zrobić. Mogę rzucić poselstwo, liczyć na blokadę, no ale... My zagramy łowców.
Najlepszy towar jest w Zerrikanii.
Łowców i po prostu zbijemy coup de grace, coś. Okej, ciekawe co nam wygna. Zaczyna się bardzo fajnie.
Tak.
Jest chyba najgorsze, co on mógł wygnać. No nie wiem, nie kumam tego.
Dawkę skuteczną a śmiertelną dzieli zaledwie parę kropel.
Dobra. No to teraz tak, to teraz czekamy, aż on coś będzie miał fajnego na tym cmentarzu. No bo ostatnia jest oczywiście cesarski praktyk.
Zmysły są omylne.
Patrz uważnie.
Ej. Ej, ale wiecie co? To jest naprawdę bardzo fajne rzucenie w Vigo.
Ból uszlachetnia, mój miły. Kiedy więc z tobą skończę, będziesz praktycznie hrabią.
Przecież jak z Terranowy wyciągniemy Vigo, to, to będzie masakra z tych asymilacji. Władca lalek.
Będziecie posłuszni.
Mm, no może to zdrajczyni bym zostawił sobie. No zagramy sobie poselstwo.
Alherzen.
Mm, wygnamy mu coś. Może coś ważnego?
Leto nas poprowadzi.
A. No i dupa. To jest tak, on bardzo możliwe, że wy, wyciągnie mi... No zabierze mi po prostu cesarskiego praktyka, dlatego ja go kliknę już. Przez co, no już nie działa. Jeśli chce tym władcą lalek zabrać go, no to... To powodzenia. No a my mamy oczywiście jego teraz tutaj.
Niosę śmierć. Całkiem dosłownie.
Hmm? Spoko. No właśnie, ja wiedziałem, że to będzie tak zagrane. No ale my możemy pasować. Bez problemu. I mamy ogólnie tego Artoriusa Vigo z Terranowy. Przecież to będą takie punkty. To będzie chyba na finishera u mnie, nie? Będzie, to będą takie punkty. Nie no, to będzie naprawdę masakra. Okej, kawaleria tutaj teraz. Rzucenia. O nie, Kantarela.
Będę twoimi oczami, panie.
Dobra, straż.
Za księżną!
Straż to nie jest źle.
Enard Fej! Irnebar!
Gramy tak. Okej, no i u przeciwnika jest pas. Także zagramy sobie ją.
Gwiazdy mówią, że dziś zwyciężysz.
Obojętnie, możemy to oczyścić. Eee, no i dobra. Mamy bardzo dobrą sytuację. Teraz tylko dobrać jeszcze Joachima, Bratenca. No takie karty, nie? Byłoby dobrze dobrać. Carska, jest Joachim, no to już jest pięknie. Kantarela również się przyda. Eee, zobaczmy, co tutaj jeszcze brakuje. No tak, to z tego to wyciągnę z portalu. Ale trochę tych jednostek jeszcze jest, więc ja bym, bym poszukał. Okej, Vigo moim zdaniem już jest naprawdę dobrze. Nie musimy dalej szukać. To będzie, to będzie. Teraz tak, zagrywamy portal.
Tu są!
Oj, myślę, że myślę, że będzie mocno, nie? Z tą asymilacją będzie naprawdę mocno. Co tutaj się dobrało? Nie?
Posmakuj nilfgaardzkiego żelaza!
Ko?
Ten się nada.
Oko. No tutaj na początku rzucamy nasze karty z asymilacją, tak żeby już te silniki były przygotowane. Nie, tak...
Nie jestem Nilfgaardczykiem.
Nie, no czekaj, tego to mi nie rób. O nie. Hmm. Kurde, no musimy to jakoś zbić.
Może tutaj coś się trafi. Kurde, nie trafiło się. Albo czekaj, z Vigo może się trafić.
Czymże jest prawda, jeśli nie iluzją?
O, tyle by z tego było.
Ten jest krnąbrny!
Co ty, to jest przegrane, nie?
Nie cierpię emerytu.
No i Cahir wygrał grę. Jedna karta wygrała grę. No super, nie? Zajebiście. Zajebiście. Jedną kartą się wygrywa, nie?
Teraz się
W gwincie. Dobra.
Nie muszę ci upuszczać krwi, abyś cierpiał jak jeszcze nigdy w życiu.
To niech będzie tutaj. Zostawmy tak. Ech, to jest tragedia. To jest tragedia, nie? Przecież ten Cahir wygrywa wszystko teraz. Nasza talia polega na wzmacnianiu się. I wszystkie wzmocnienia przechodzą na Cahira, czyli tak naprawdę nic nie dostajemy za to.
Zbyt długie utrzymywanie iluzji może kosztować życie.
Zagrajmy sobie to.
Miejmy to za sobą.
To nie będzie boleć. Za
Oczywiście. Uderzmy sobie. Aj, no nie, no. To będzie dobry odcinek, nie? To trzeba wrzucić, kurde, na ten. Jako pierwszą gierkę. Musi to być. Bo to wyszło tak dobrze. Znaczy no, dobrze. Dla mnie nie.
Nie zamierzam siedzieć bezczynnie.
Cahir zniszczył mi tą grę. No, ale...
Będzie waszmość zadowolony.
Raz, dwa, trzy, cztery, maszerują oficerzy.
Mm, to nie. Zagramy Vigo.
Zmysły są omylne.
Na kopyta ich! Tratować!
Ja pierdzielę, nie? A jestem ciekaw, nie? Jak wielki ten Cahir będzie, bo to będzie nieprawdopodobne, nie? Ta karta będzie tak wielka, a mnie to ogólnie to wkurza, nie? Władca Lalek mi zabierze kartę, okej. Władca Lalek, Władca Lalek jest taki, nie powiem jaki, ale Cahir, jedna złota karta wygrywa grę. No to jest taki Geralt Irden, nie? Taka, taki drugi Geralt Irden.
A to to było bardzo fajne zagranie. Nie, no to... Ja już bym to zakończył, nie? Ale... Ale nie chce mi się nagrywać drugi raz.
Rzeczywistość jest tym, co nie znika, gdy przestajemy w to wierzyć.
Nie trzepocz się, szary ptaszku, bo ci piórka przypalę.
Przecież to by były takie punkty piękne.
Znaki są dziś czytelne.
Ej, nie, no niemożliwe to jest. Ja cały czas liczę, że może z Cantarelli uda mi się, nie wiem, jakiś Sirocco dobrać. Chyba tylko to daje radę, nie? Aha.
Wbiję im posłuszeństwo do głów na hajem.
Okej. Okay. Vigo.
Będzie waszmość zadowolony.
Co tu się dzieje, nie?
Tylko rzucę okiem.
Ten jest krnąbrny!
Nie, no to jest porażka, nie? Normalnie mi się odechciało grać. Jak takie coś się dzieje, nie? No kurde, no Cahir za takie punkty? Czy to jest nieporozumienie?
Wyczytałam ten ruch z lotu ptaka.
Takiego czegoś być nie powinno. sto czterdzieści sześć, no do dwustu dojdzie. dwustu dojdzie, dzięki nam.
Ewolucja jest kwestią czasu.
No patrzcie, ja mu teraz dwieście punktów dam, nie?
Zrobię, co w mojej mocy.
Patrzcie, poselstwo.
Tak.
O, spoko. No prawie dwieście. <laughs> No ale do dwustu na pewno dojdzie. Na stówę.
Miejmy to za sobą.
Dobra.
Czas ubrudzić ręce. Wbiję im posłuszeństwo do głów na hajem.
Mało kto zapuszcza się do naszego lasu.
Pięknie. No. Aj, kurde, ruszyłem sobie. No.
Dobra, no to lecimy w takim razie teraz ten, teraz łapówka. A ciekawe, jak z tą łapóweczką pójdzie. Kto zaczyna? On. Dobra, no to presji nie mamy. Ja tam lubię, jak to przeciwnik zaczyna, nie? Yy, tak, zdrajczyni jest spoko, to możemy zostawić. Mistrzyni tortur też mamy, to w sumie też jest ok. Yy, wydaje mi się, że wymienię sobie... Nie wiem, poselstwo wymieńmy. Kawalerię, dobra. Ciekawe, co to nam da. O, świniok. O! E, fajnie, karty zbrodni. No dawno, dawno nie było. Może jakieś salamandry, nie salamandry będą? Kurczę, no. W ogóle miałem nagrywać salamandry i nie nagrałem.
Szanownego pana dziabnąć w nery czy w serducho?
No ale następnym razem.
Następnym razem nie będzie zmiłuj!
Następnym razem nie będzie zmiłuj.
Nie myśl, że ci odpuszczę.
Nagramy salamandry. Grajmy sobie może to.
Tego się nie spodziewaliście, co?
Druchowie, no kurde ci druchowie.
Uważaj, bo zaraz zarobię z tobą w kowirską ruletkę.
Dobra. Dobra, zagrajmy łowcę.
Łado! Jest wart ze dwadzieścia florenów!
Sobie uderzmy. No i nie wiem, może zagramy poselstwo albo tą klątwę. Choć ja bym wolał poselstwo, szczerze mówiąc. No klątwa daje nam złotą jednostkę, więc może się trafić, że no, dostaniemy coś zajebistego albo coś bardzo słabego. Okej. Ja tutaj mogę jeszcze to nadrobić? Teoretycznie mogę, ale nie chcę. Chcę zostawić te złote karty na potem. A że on służył skurwiela, no to się bardzo cieszę. I też już świni nie ma, a to jest akurat spoko, nie? Plus tej nowigradskiej sprawiedliwości. W porządku. Roderick. Aj, no co to jest? Terranowa fajny, no ale... No ale co mi po Terranowie teraz? Kurczę, no te, te, ta agentka, no... To ważniejsze karty, ja tutaj coup de grace muszę dostać. Tris. To, że Cantarelli nie udało mi się dobrać.
A może spróbuję za... Kurde, ale jak nie trafię Cantarelli? To mogę trafić Coup de Grace w sumie. Dobra, zagramy tak. Że się uda, albo kurde, nie ryzykować. Zagrajmy poselstwo.
Stylatku.
Dobra.
Do dwóch trumien cię położą!
Niech będzie w ten sposób. Okay. Nie, no nie mam pojęcia, nie? Ja naprawdę nie mam pojęcia, co tutaj zagrywać. Tak ten, no mam za, za, za bardzo dobrą rękę. Zbyt mocną rękę mam, o. No to, to mi też nic nie da. Dobra, zagramy sobie mistrzyni.
Czy lubię się znęcać? Może troszeczkę.
Niech będzie. Dobra, no jest pas, spoko.
Jaśnie pani to się nie spodoba.
Dobra. Cała złota ręka jest. Jest cała złota ręka. Terranova nie jest za dobry. Tam szóstka, szóstkę mu wyciągamy. O. Akurat to może się przydać. No i Cantarella jest teraz. Ja, ale dobra, dobra, bo dobierzemy te Coup de Grace. Tak czy siak dobierzemy. Bo mam dalej e, Roderika.
Za księżną!
No więc albo Triss wybiorę, albo Coup de Grace. Jedno z dwóch. Wesołki. Nie, no wesołki. Wesołki psują wszystko. Wesołki naprawdę, kurde, psują wszystko. Zagrajmy Glinis.
Zwycięstwo albo śmierć.
Ale nie martwcie się, dobrzy ludzie.
Pogromczyni.
Ja i moi synowie złapiemy wiedźmę.
Dobra, ale słuchaj, to możemy zrobić sobie... A nie, bo on i tak ją będzie musiał zbić. On i tak ją zbije.
Będzie waszmość zadowolony.
Mogłem też cesarską zagrać. Kurde, no myli mi się wszystko. Niedobrze, bardzo niedobrze.
Ból uszlachetnia, mój miły. Kiedy więc z tobą skończę, będziesz praktycznie hrabią.
To jest mi lepiej. To jest za sześć, to jest za siedem. Dobra. To to. Dobra. On też tych monet osiem potrzebuje. My już mamy teraz te silniki, spoko. Kurde, no nie wiem, naprawdę. Aha. Dobra. Glynis leży. Pięknie. Zbił mi wszystkie silniki. Możesz być z siebie dumny.
Miejmy to za sobą.
Róbmy tak.
Kiedyś byłem myśliwym, ale pieniądz gorszy.
Nienawidzę łapówki, nie? Nienawidzę tego. Tak nienawidzę. Tym się, przeciwko temu się nie da grać.
Ramię w ramię. Do czasu.
No zbij, zbij. Spoko.
Wyczytałam ten ruch z lotu ptaków.
To na razie zostawmy. Ja to już chyba zagram Bratensa. No, zagramy Bratensa.
Miłość może zdjąć klątwę, ale kto pokocha taką maszkarę?
Dobra.
Tylko rzucę okiem.
Po kolei. Najpierw oni, potem ty.
No to też sobie od razu heh, krwawienie damy. <laughs> Dobra, no i teraz tak, teraz... Teraz już zagrywam też lidera. Ja pier...
Wiedza to potężna broń.
Przecież to jest... To jest żałosne, nie? Żałosne. Nie wiem w sumie, zagramy teranowe.
Nie przepłocz się, szary ptaszku, bo ci piórka przypalę.
No niech będzie to.
Grzesznikom niezawodnie skończy na
O, czekaj. To bym mógł zbić w sumie. Ty bez kitu, to by było dobre, nie? Albo zagrać bank. Kurde, no z banku też by było dobrze. Ja chyba zagram ten bank, nie? Dobra, gramy bank. No dawaj szybciej z tą animacją. Dobra, jest Coup de Grace. No i siedzi.
Jej posłuszeństwo bogów Mechajem.
No i dobra.
Tu są!
Dobra, niech będzie tak. No i teraz jeszcze Triss, a Triss to zrobi. Triss to dużo punktów zrobi. O, jest Świder. No dobra. Tu mam. No dobra, to my zagrywamy Roderika. Triss, bardzo mocna Triss.
No to pięknie.
Okej, poselstwo.
Alherzen.
Dobra, w to.
Z deszczu pod rynnę.
Dobra, niech będzie w ten sposób. Ciekawe. Trochę nadrobiliśmy tych punktów teraz. trzydzieści sześć do sześćdziesięciu czterech, ale tak nienawidzę grać przeciwko syndykatowi e, na te całe, no, nagrody. To jest, to jest odcinek zajebisty, nie? Cały czas narzekania. Teraz klątwę zagram. Okej. To nie lepiej było tutaj? A, chyba że monet zaraz ten będzie miał dużo. O chłopie, ale zrobił to. <laughs> Jak to zrobił? Dobra, to mamy na razie remis póki co.
O kurde, czekaj, to jest za sześć, a to jest za trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Zajebiście. Ty, no mega dobrze. Pogromczyni, kurde. Ja to zagram, nie? To jest niby dwa punkty mniej. Ale... Dobra, to wygrywamy tą gierkę. Nie wiem, jak to się stało, ale... Dobra, to pierwsza gra przegrana, druga wygrana. Dzięki za oglądanie, powodzenia na szlaku.